Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Markus Kwiatkowski był człowiekiem, który miał wszystko, o czym inni mogli tylko marzyć. Jego posiadłość w podmiejskim Wilanowie błyszczała od marmuru i szkła, a luksusowe samochody stały w rzędzie jak żołnierze na pokazie siły. Każdy dzień zaczynał się od perfekcyjnej rutyny: kawa o szóstej, konferencja o ósmej, podpisywanie kontraktów o dziesiątej. Miał sekretarkę, kierowcę, kucharza i kilku pracowników sprzątających, z których jedna Libia była najbardziej cicha i niewidoczna. Markus nigdy tak naprawdę nie zwracał na nią uwagi. W jego oczach była tylko częścią tła, kimś, kto miał dbać o porządek, by on mógł dalej żyć w swoim idealnym świecie. Ale Lidia, drobna kobieta po czterdziestce, z delikatnymi dłońmi i oczami zmęczonymi życiem, miała w sobie coś, czego Markus nie potrafił dostrzec, historię bólu i godności, której nikt nie chciał słuchać. Pewnego wieczoru, gdy deszcz lał jak z sebre, Markus wrócił wcześniej z biura. W jego domu panowała cisza, tylko delikatny stukot naczyń z kuchni. Gdy zbliżył się do drzwi, usłyszał cichy szelest i dźwięk wideł stukających o talerz. Zajrzał do środka i zamarł. Libia siedziała na małym stołku w kącie, zgarbiona, z talerzem pełnym resztek jego obiadu, kilka kawałków łososia, odrobina ryżu, skórka chleba. Jadła powoli, jakby każdy kęs był czymś świętym. Markus wstrzymał oddech. To, co zobaczył, nie pasowało do jego świata. W jego domu nikt nie musiał kraść jedzenia. Kiedy Libia zauważyła jego sylwetkę w drzwiach, odsunęła talerz, jakby dotknęła ognia. Panie Markus, ja, przepraszam, głos jej drżał. Co ty robisz? Zapytał chłodno. Przecież mamy stołówkę dla personelu. Nie chciałam, nie chciałam marnować, szepnęła, spuszczając wzrok. Dziś nie jadłam nic od rana. Te słowa wbiły się w niego jak igły. Nie dlatego, że brzmiały dramatycznie, lecz dlatego, że były prawdziwe. Markus, który obracał milionami, nie miał pojęcia, że jego własna pracownica przychodzi do pracy głodna. Złość, wstyd, konsternacja, wszystko mieszało się w jego głowie. Chciał coś powiedzieć, ale zamiast tego tylko patrzył, jak Libia trzęsącymi się rękami zbiera resztki z podłogi. Zostaw to, powiedział w końcu cicho. Usiądź. Nie wiedział jeszcze, że ta chwila, tak banalna i krępująca, stanie się początkiem przemiany, której nie mógł przewidzieć. Bo czasami jedno spojrzenie na człowieka, którego wcześniej ignorowaliśmy, potrafi rozbić mur między bogactwem a człowieczeństwem. Tej nocy Markus nie zasnął. W jego głowie ciągle brzmiał głos kobiety, która powiedziała, że nie chciała marnować.
Po raz pierwszy od dawna poczuł ciężar własnego sumienia. Następnego ranka Markus nie mógł przestać myśleć o Lidii. Jej twarz, zawstydzona, ale niebłagalna, wciąż wracała przed jego oczy. Postanowił, że musi z nią porozmawiać, tym razem naprawdę. Nie jako pracodawca z góry, lecz człowiek do człowieka. Znalazł ją w ogrodzie, gdy podlewała róże, które pielęgnowała z taką delikatnością, jakby były czymś więcej niż kwiatami. Lidio, zaczął spokojnie. Nie chcę, żebyś się czuła winna za to, co się wczoraj stało. Ale powiedz mi, dlaczego, dlaczego nie jadłaś? Przecież masz zapewnione wyżywienie. Kobieta zamarła. W jej oczach pojawił się lęk, jakby bała się, że szczerość może kosztować ją pracę. Czasami nie korzystam z jedzenia w kuchni, powiedziała cicho. Bo wolę zabrać coś do domu. Dla syna. Dla syna? Markus zmarszczył brwi. Myślałem, że mieszka pani sama. Nie. Mój syn, Michał, ma dziewięć lat. Choruje, zawahała się. Ma astmę i często musi zostać w domu. Leczenie jest drogie, a ja, odwróciła wzrok, nie zawsze starcza na wszystko. Markus milczał. W jego umyśle zaczynały się układać obrazy z kobiety, która sprząta jego marmurowe korytarze, żeby potem wracać do zniszczonego mieszkania i karmić chore dziecko resztkami z jego stołu. Dlaczego mi pani tego nie powiedziała? Spytał łagodnie. Bo nie przyszłam tu po litość, panie Markus. Przyszłam do pracy. W jej głosie była duma, której się nie spodziewał. Tego dnia Markus wyszedł z biura wcześniej i poprosił kierowcę, by zawiózł go na adres, który znalazł w dokumentach Lidii. Małe, obdrapane blokowisko na Pradze Północ, z odrapanymi drzwiami i zapachem wilgoci. Wszedł po schodach i zapukał. Drzwi otworzył chłopiec z inhalatorem w dłoni. Dzień dobry. Markus uśmiechnął się niepewnie. Jest mama? Mama zaraz wróci z pracy. A pan to kto? Zapytał chłopiec, nieufnie chowając się za drzwi. Kolega z jej pracy, odpowiedział. Markus rozejrzał się po wnętrzu, stare meble, pęknięte ściany, jedno łóżko, które pewnie dzielili. Na stole leżały rysunki, słońce, drzewo, domek z napisem Marzenie Michała. Kiedy Lidia wróciła, zamarła w progu. Panie Markus? Co pan tu robi? Chciałem zobaczyć, jak pani żyje. I chyba już wiem, czemu wczoraj nie jadła pani kolacji. Zapanowała cisza. Lidia spuściła głowę. Nie chciałam, żeby ktoś o tym wiedział. Ludzie patrzą wtedy inaczej. Nie wszyscy, odpowiedział cicho. Czasem wystarczy, że jeden człowiek zobaczy naprawdę. Wrócił do swojego domu odmieniony.
Po raz pierwszy od lat nie myślał o kontraktach ani o inwestorach. Myślał o kobiecie, która codziennie przechodziła obok niego niezauważona i o chłopcu, który mimo biedy rysował słońce i marzył. Następnego dnia Markus poprosił swoją księgową. Znajdź sposób, żeby zwiększyć wynagrodzenie Ligii. Oficjalnie. Nie chcę, żeby to wyglądało jak jałmużna. A jeśli zapyta, dlaczego? Spytała. Powiedz jej, że to za lojalność. Ale w jego sercu rodził się pomysł znacznie większy. Markus zrozumiał, że nie wystarczy naprawić jeden dzień głodu, trzeba zmienić całe życie człowieka, którego los zepchnął w cień. Nie wiedział jeszcze, że już wkrótce jego decyzja odmieni los nie tylko Ligii, lecz także jego samego. Kilka dni później Markus zaprosił Lidię do swojego biura w rezydencji. Kobieta przyszła spięta, w czystym, choć wytartym ubraniu, trzymając dłonie splecione jak uczennica czekająca na ocenę. Nie wiedziała, czego się spodziewać, wyrzutu, nagany, może nawet zwolnienia. Markus wskazał jej miejsce naprzeciwko siebie. Lidio, wiem, że to dla pani trudne, ale proszę, wysłucha mnie do końca. Położył na biurku teczkę. W środku są dokumenty. Umowa na nową pracę. W mojej fundacji. Kobieta uniosła wzrok, zaskoczona. Fundacji? Tak. Założyłem ją lata temu, ale nigdy nie poświęciłem jej tyle uwagi, ile trzeba. Chcę, żeby pani nią pokierowała. Oficjalnie jako koordynatorka programu wsparcia rodzin w potrzebie. Lidia zbladła. Panie Markus, ja, ja nie mam wykształcenia. Nie znam się na takich rzeczach. Ale zna się pani na ludziach. A to o wiele więcej, odparł z uśmiechem. Kobieta milczała, próbując powstrzymać łzy. Nie mogę tego przyjąć. Może pani. I musi pani, odpowiedział stanowczo. Nie z litości, Lidio. Bo pani historia przypomniała mi, kim kiedyś byłem. Markus oparł się na krześle, wpatrując się w dal. Mój ojciec był biedny. Wstawał o czwartej, żeby sprzedawać warzywa na targu. Ja wstydziłem się tego przez lata, aż zapomniałem, skąd pochodzę. Wczoraj pani mi o tym przypomniała. Lidia już nie wytrzymała. Łzy popłynęły po jej policzkach, a dłonie drżały. Dziękuję, wyszeptała. Nawet nie wiem, jak to się odpłacić. Nie musi się pani odpłacać. Proszę tylko zrobić to samo dla innych, kiedy przyjdzie pora. Kilka tygodni później Lidia objęła stanowisko.
Fundacja zaczęła pomagać samotnym matkom, dzieciom z ubogich rodzin i ludziom, którzy, jak ona, wstydzili się prosić o wsparcie. Markus odwiedził ich małe biuro w starym budynku i zobaczył, jak Lidia rozmawia z kobietą w podobnej sytuacji. W jej głosie nie było już lęku, tylko siła i ciepło. Tego dnia zabrał Michała, jej syna, do kliniki pulmonologicznej, którą fundacja również finansowała. Chłopiec mógł wreszcie oddychać pełną piersią, bez lęku, że zabraknie na leki. Gdy Lidia zobaczyła go wybiegającego z gabinetu, uśmiechniętego od ucha do ucha, spojrzała na Markusa i powiedziała: Pan uratował moje dziecko. Nie, Lidio, odparł. To pani uratowała mnie. Bo prawda była taka, w świecie pełnym luksusu Markus stracił kontakt z człowieczeństwem. Dopiero widok kobiety, która jadła resztki, nauczył go, że bogactwo bez empatii jest biedą w najczystszej formie. Kilka miesięcy później jego dom przestał być zimnym pałacem. Często organizował tam spotkania fundacyjne, a w ogrodzie, gdzie kiedyś Lidia podlewała róże w milczeniu, teraz bawiły się dzieci z rodzin objętych pomocą. Markus patrzył na to z tarasu z kubkiem herbaty, obok Ligii i Michała. Czuł, że po raz pierwszy od lat ma prawdziwą rodzinę, nie z więzów krwi, ale z więzów serca. Świat widział w nim milionera. Ale tylko on wiedział, że największe bogactwo znalazł w chwili, gdy spojrzał na człowieka, którego wcześniej nie dostrzegał.